Rozdział szesnasty. Patrz na Jezusa. Część pierwsza. W czasie widzenia dwunastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku pokazano mi niebezpieczeństwo, w tym, że ludzie zwracali się do brata i siostry White, myśląc, że muszą pójść do nich ze swymi ciężarami o poradę. Tak być nie powinno. Zapraszani są przez swego czułego Zbawcę, aby zwrócili się do Niego, gdy będą spracowani i mocno obciążeni, a On im da odpocznienie. W Nim znajdą ulgę. Zabierając swoje wątpliwości i trudy do Jezusa, stwierdzą, że obietnice te wypełnią się u nich. Kiedy w swoim nieszczęściu odczują ulgę, którą można znaleźć jedynie w Jezusie, uzyskają doświadczenie o najwyższej dla nich wartości. Brat i siostra White dążą do czystości życia. Pracują, aby wydać owoce świętości, lecz są tylko omylnymi śmiertelnikami. Wielu do nas przychodzi z pytaniem: czy mam tak uczynić? Czy zająć się tą sprawą? Czy w sprawie ubioru ubrać to, czy coś innego? Odpowiadam im. Głoście, że jesteście apostołami Chrystusa. Czytajcie Biblię. Czytajcie uważnie o Jego życiu na ziemi. Naśladujcie Jego życie, a nie zbłądzicie z wąskiej drogi. Absolutnie nie zgadzamy się być waszymi sumieniami. Jeśli zrobicie to, co wam zalecimy, będziecie oczekiwali, abyśmy was prowadzili, zamiast zwrócić się bezpośrednio do Jezusa. Wasze doświadczenia opierałyby się na nas. Musicie mieć własne doświadczenia, które opierać się będą na Bogu. Wtedy będziecie mogli stać wśród niebezpieczeństw ostatecznych dni i nie zostaniecie pochłonięci przez ogień doświadczeń, który ma służyć oczyszczeniu waszych charakterów, abyście w ten sposób byli przygotowani do nieśmiertelności. Wielu naszych braci i sióstr myśli, że nie może się odbyć wielkie zgromadzenie bez obecności brata i siostry White. W wielu miejscach zdaję sobie z tego sprawę, że należy uczynić coś, żeby nakłonić ludzi do większej gorliwości i zdecydowanej akcji dla sprawy prawdy. Mieli wśród siebie kaznodziei, ale oni odczuwali, że muszą coś więcej dać, więc oczekiwali, aby to za nich uczynił brat i siostra White.
Widziałam, że nie jest to tak, jakby chciał mieć Bóg. Przede wszystkim widać niedoskonałość u niektórych kaznodziejów. Brakuje im rzetelności. Nie biorą na siebie ciężaru pracy i nie pomagają tam, gdzie ludziom jest potrzebna pomoc. Nie odczuwają tego, gdzie i kiedy należy ludzi poprawić, udzielić nagany, podnieść i wzmocnić. Niektórzy z nich przez tygodnie, a nawet miesiące pracują w jednym miejscu, a gdy odchodzą, jest jeszcze więcej po nich do zrobienia niż kiedy weszli na ten teren. Systematyczna dobroczynność kuleje. Jedną z gałęzi pracy misyjnej jest dobroczynność, ale ponieważ nie jest to przyjemne, więc niektórzy zaniedbują swoje obowiązki. Mówią o prawdzie Słowa Bożego, lecz nie wskazują na potrzeby posłuszeństwa. Dlatego wielu jest tylko słuchaczami. Odczuwają braki, a ponieważ nie wszystko między nimi jest tak, jak powinno być, więc liczą na brata i siostrę White, by poprawili te braki. Niektórzy nasi kaznodzieje traktowali wszystko powierzchownie, przez co nie potrafili zdobyć serc ludzkich. Usprawiedliwiali się myślami, że brat i siostra White uzupełnią te braki, że są specjalnie powołani przez Boga do tej pracy. Ci ludzie pracowali w niewłaściwy sposób. Nie nieśli swego brzemienia, nie pomagali tam, gdzie pomoc była potrzebna. Nie udoskonalali swojej pracy, którą należało poprawić. Nie wciągnęli się całym sercem, duszą i energią w potrzeby ludzi. Czas płynie, a oni nie mają się czym wykazać. Ciężar ich pracy spada na nas i zachęcają ludzi, aby zwracali się do nas myśląc, że nic nie będzie lepszego jak tylko świadectwa. Nie zadowala to Boga. Kaznodzieje powinni brać na siebie większą odpowiedzialność, a nie mówić lub uważać, że nie potrafią nieść posłannictwa, które pomoże tym, którzy potrzebują tego. Jeżeli tego nie potrafią, to powinni przebywać w Jeruzalemie, aż dana im będzie moc z wysokości. Nie powinni zajmować się pracą, której nie umieją wykonać. Powinni pójść naprzód ze łzami, niosąc cenne ziarna, a potem wrócić od swoich prac z radością, niosąc swe kłosy. Kaznodzieje powinni nauczyć ludzi konieczności samodzielnego wysiłku. Żaden kościół nie może się rozwijać, jeżeli jego członkowie nie będą pracować misyjnie. Ludzie muszą mieć przykład od kaznodziei. Widziałam, że nie można dokonać niczego trwałego dla jakiejkolwiek zboru, jeżeli nie będziemy odczuwać potrzeby podejmowania osobistej odpowiedzialności. Każdy członek danego ciała powinien odczuwać, że zbawienie jego duszy zależy od jego własnej pracy.
Nie można zbawić swej duszy bez podjęcia wysiłku. Sam kaznodzieja nie może zbawić ludzi. Może być kanałem, przez który Bóg wyśle swoje światło dla jego ludu. Lecz w jaki sposób to światło zostanie wykorzystane, zależy od samych ludzi, gdy oświecą tym światłem innych. Lud powinien odczuwać osobistą odpowiedzialność, nie tylko aby zbawić własne dusze, lecz by jeszcze gorliwiej zająć się zbawieniem tych, którzy pozostali w ciemności. Zamiast czekać, aby brat i siostra White pomogli wydostać się z ciemności, powinni gorliwie zająć się tym, żeby popracować nad samym sobą. Wyszukajcie tych, którzy są w gorszej sytuacji i starajcie się im pomóc. Wówczas pomożecie samym sobie. Światło zabłyśnie szybciej niż w jakikolwiek inny sposób. Jeżeli ludzie nauczą się opierać na bracie i siostrze White i na nich zawisną, to Bóg poniży ich wśród was. Musicie szukać Boga i ufać Mu. Opierajcie się na Nim, a On was nie opuści. Nie pozostawi was, abyście zginęli. Słowo Boże jest drogocenne. Szukajcie w pismach, bo w nich macie życie wieczne. Są to słowa Chrystusa. Studiowanie tych wersetów inspiruje jego praktyczne zastosowanie i całkowicie przygotowuje was do dobrej pracy. Kaznodzieje i lud muszą zwrócić się do Boga.